Osąd nastąpił przed wysłuchaniem, przed jakąkolwiek próbą zrozumienia, bez kontekstu, bez prawdy, bez empatii. Pewności zostały zbudowane na podstawie przypuszczeń, decyzje podjęto w pośpiechu, a ktoś poniósł winę, nie zasługując na to. Niósł ciężar, wątpliwości, milczenie. Nie było miejsca na wyjaśnienia, ani na to, żeby zrozumieć, co tak naprawdę się działo. Była tylko potępienie, zimne, pośpieszne, niekompletne. Teraz prawda zaczyna ciążyć. Błąd popełniony, jakkolwiek by na niego nie reagowano, żąda swojej ceny. I żal się pojawia, nawet ukryty. Nie wiadomo, czy wciąż jest czas na naprawę, ale istnieje świadomość. Jest ból za to, co zostało zrobione lub czego nie zrobiono. I jest ktoś, kto musi to usłyszeć. To, co się wydarzyło, nie było sprawiedliwe. Odpowiedzialność nie spoczywała tylko na tobie. Opowiedziana wersja nie była pełna. Być może prośba o przebaczenie nigdy nie zabrzmi głośno, ale już zaczęła rodzić się w ciszy tego, kto zrozumiał za późno. Osąd, który pojawił się przed wysłuchaniem, był łatwiejszy do wyciągnięcia niż zapytanie. Prostsze było stwierdzenie niż obserwacja. Wygodniejsza była ocena niż dźwiganie ciężaru prawdziwego zrozumienia. I to się wydarzyło, bez wahania, bez cierpliwości, bez troski. Prawda została zignorowana, ból zminimalizowany, a osoba zredukowana do gestu, do oderwanego zdania, do mrożonego momentu poza kontekstem. Dziwne, jak ludzie budują pewności na tak małej podstawie. Wystarczą kilka wrażeń, niepełna rozmowa, krzywy wzrok. I gotowe. Wyrok jest wydany. Jakby uczucia były zbędne. Jakby inny człowiek był tylko niejasną ideą, a nie pełnoprawnym bytem. Ten, kto dostał ten osąd, nawet nie miał szansy na wyjaśnienie. Nawet nie zauważył na początku, że był postrzegany z nieufnością, z zniekształceniem. Został złapany w pośpiechu innych i mimo próbując się utrzymać na powierzchni, coś zaczęło go od środka niszczyć. Ciężar, który milczał. Kiedy następuje osąd, ale nie jest głośno wypowiedziany, osiedla się w bardziej okrutny sposób. Staje się nieobecnością kontaktu, unikającym spojrzeniem, suchymi odpowiedziami, subtelnymi zmianami w zachowaniu. I wszystko to jest dostrzegane, nawet jeśli nie zostało powiedziane. Milczenie to miejsce, gdzie rośnie wątpliwość. I w tej cichej przestrzeni rodzi się poczucie winy. Nawet bez dowodu, bez dialogu, bez szansy na obronę. To w tej pustce ktoś pozostał, próbując zrozumieć, co się stało, szukając w swoich własnych zachowaniach błędu, który uzasadniłby to nagłe oddalenie. Ale prawdziwy błąd był po drugiej stronie, w pośpiechu do zakończenia, w próżności, by nie słuchać, w tchórzostwie, by nie pytać uczciwie. Pytania, które nigdy nie zostały zadane.
Dlaczego działamy tak szybko, gdy chodzi o osądzenie kogoś? Dlaczego wątpliwość nie dostaje takiej samej przestrzeni jak oskarżenie? Dlaczego tak trudno jest powstrzymać własne ego i powiedzieć „mogłem źle zrozumieć"? Może z obawy przed przyznaniem się do błędów, albo z dumy, albo co gorsza, z wygody. Bo słuchanie drugiego człowieka wymaga obecności. Wymaga gotowości do dekonstruowania siebie. I nie każdy ma odwagę, by to zrobić. Więc wybiera się krótszą drogę, łatwiejszą, płytszą. A konsekwencje ponosi ten, kto najmniej powinien. Świadomość, która budzi się z opóźnieniem z upływem czasu, prawda wraca. Nawet jeśli nie jest wypowiedziana, ona się upiera. Pojawia się w niewygodnych wspomnieniach, w niedokończonych rozmowach, w słowach, które odbijają się echem w głowie. Zaczyna się powoli. Jedna wątpliwość tutaj, dziwne uczucie tam. A potem zagnieżdża się jak nieprzyjemny problem, jakby coś zostało niedokończone. To wtedy dostrzega się, że była przesada, że interpretacja była pośpieszna, że wybrana wersja była wygodna, ale niesprawiedliwa. Świadomość nie krzyczy, ona szepta, ale szepta każdego dnia. A ten osąd dokonany w przeszłości zaczyna wydawać się zawstydzający. Wstyd, którego nikt nie chce przyznać, istnieje pewien rodzaj żalu, który trudno wyznać, ponieważ nie wynika on z impulsywnego działania, lecz z zimnej decyzji podjętej na błędnych przekonaniach. Niełatwo przyznać, źle osądziłem, bo to wystawia na pokaz własną słabość. Pokazuje, że zraniliśmy kogoś, kto na to nie zasługiwał i że sprawiliśmy ból bez powodu, ale dyskomfort narasta i objawia się w zachowaniu, w próbie unikania tematu, w nadmiarze usprawiedliwień, w pragnieniu rozpoczęcia od nowa bez odwagi, by przeprosić. To prośba o przebaczenie, która nie znajduje słów i która być może nigdy nie będzie wypowiedziana. Przebaczenie, które nigdy nie nadchodzi w oczekiwany sposób. Często przebaczenie, na które czekamy, nie nadejdzie w formie zdania. Może pojawić się w przebraniu, w niespodziewanym geście, w niejasnej wiadomości, w przypadkowym spotkaniu, gdzie spojrzenie w końcu się zatrzymuje. Ale co, jeśli nie nadejdzie? Co, jeśli milczenie będzie trwać? Co, jeśli druga osoba zdecyduje się ukryć za własnym błędem? Niemniej jednak istnieje coś, czego nie można zmazać. Świadomość, że osąd był niesprawiedliwy. I ta świadomość ma moc uwalniającą, ponieważ pokazuje, że problem nigdy nie leżał w osobie cierpiącej. Był zły wybór, ale ten wybór nie był twój. Prawda, którą należało usłyszeć, nie zawsze tym, czego brakuje, jest prośba o przebaczenie. Czasami tym, czego brakuje, jest po prostu wiedza, to nie ty byłeś problemem. Wiedza, że ta chłodność, ta dystans, ta cisza nie odzwierciedlały tego, kim jesteś.
Odzwierciedlały niezdolność drugiej osoby do radzenia sobie z własnym osądem. I to zmienia wszystko. Ponieważ od tego momentu można przestać nosić ciężar, który nie był sprawiedliwy. Można uwolnić się od winy, która nie wynikała z działania, lecz z zaniedbania drugiej strony. Można zacząć od nowa, od wewnątrz. Ponowne odkrycie własnej wartości. Gdy prawda się ujawnia, nawet jeśli późno, coś się wyrównuje. Zaczyna się dostrzegać, że w tym momencie zerwania błąd nie polegał jedynie na potępieniu. To brak odwagi, by postrzegać ciebie jako osobę pełną, z historią, z uczuciem, z kompleksowością. A gdy to się rozumie, władza zmienia swoje miejsce. Przestaje być w rękach tych, którzy oceniali, i wraca do tych, którzy byli oceniani niesprawiedliwie. Bowiem tylko ten, kto osobiście odczuwa ból niesprawiedliwości, zna wartość słuchania, empatii, czasu, który potrzeba, aby naprawdę zrozumieć drugiego człowieka. Rekonstrukcja zaczyna się w ciszy. Nie ma potrzeby mówić głośno, ale wszystko może być odbudowane od chwili, gdy zrozumie się, co się przeżyło. Od momentu, gdy przestaje się szukać wyjaśnień na zewnątrz i zaczyna się rozpoznawać. Był błąd. I to nie był twój. To wystarczy, aby nowy początek miał przestrzeń, aby rany przestały krwawić i zaczęły się goić z sensem. A co teraz? Teraz czas spojrzeć na siebie z większą jasnością, pozwolić sobie zostawić przeszłość tam, gdzie jest. I pamiętać, prawda zawsze znajdzie sposób, by powrócić, nawet jeśli nie przyniesie przeprosin. Nawet jeśli nie pochodzi od słów tych, którzy powinni. Ona przychodzi, cicha, ale stanowcza, a gdy przychodzi, wszystko wraca na swoje miejsce. Są pytania, które nadal bolą, nawet po zrozumieniu, co zostało zrobione. Nawet po uznaniu, że to nie był twój błąd. Wciąż są pytania, które uporczywie wracają. Dlaczego nie chcieli słuchać? Co by się zmieniło, gdyby mnie wysłuchali? A czy nadal myślą o tym, co się wydarzyło, czy już zapomnieli? Te pytania nie szukają odpowiedzi, odsłaniają ranę, pokazują, ile wciąż pozostaje do rozwiązania i więcej niż to, ukazują pustkę, która pozostała. Ponieważ nie tylko zaufanie zostało złamane, zerwała się więź. Pewność, że można być sobą, nie będąc za to potępionym, i odzyskanie tego nie zawsze jest możliwe. Czas nie wymazuje tego, co było odczuwane. Mówi się, że czas leczy, ale są bóle, które czas jedynie reorganizuje. Wciąż tam są, mniej widoczne, ale nadal pulsujące, gdy się je dotyka.
Ponieważ gdy jest się niesprawiedliwie osądzonym, nie zapomina się. Nie zapomina się o poczuciu bezsilności. Guzik w gardle, gdy dostrzega się, że własny głos został zignorowany. Z desperackiej próby wytłumaczenia się komuś, kto już postanowił nie słuchać. I nie zapomina się, ponieważ to zmienia coś wewnątrz. Tworzy rodzaj ostrożności, której wcześniej nie było. A ona zaczyna towarzyszyć każdej nowej relacji. Czy tym razem będą słuchać? Czy powtórzą ten sam błąd? Obrona, której uczymy się w bólu. Ktoś, kto był źle zrozumiany, zaczyna chodzić z niewidzialnym tarczą, nie z wyboru, ale dla ochrony. Zaufanie, raz złamane, nie odbudowuje się łatwo, a strach przed tym, że znów zostanie się źle odczytanym, staje się stałym cieniem. Nawet w najszczerszych połączeniach to nie jest słabość. To konsekwencja z powodu osądu podjętego bez podstaw, z powodu oddalenia, które zraniło bardziej niż jakakolwiek bezpośrednia konfrontacja, z powodu ciszy, która nigdy nie była neutralna, była oskarżająca. I mimo że stara się iść dalej, coś się usztywnia, jakby nieświadomie dusza mówiła, tym razem ja się najpierw chronię. Druga strona historii, której nikt nie chciał znać. Każda historia ma dwa boki, jednak tylko jeden z nich został wysłuchany. Wersja, która pozostała w powietrzu, ta niekompletna, zniekształcona, zadrapana, została przyjęta bez wątpliwości. Nie było miejsca na ale, ani czasu na wyjaśnienie. Wszystko zostało zredukowane do błędu, do odosobnionej postawy, do przypuszczalnego odchylenia od charakteru. I to boli. Boli, bo prawda istniała. Boli, bo intencja nigdy nie była, by zranić. Boli, bo był kontekst, były uczucia, były prawdziwe uzasadnienia. Ale nikt nie chciał wiedzieć. Woleli komfort oskarżenia niż złożoność wysłuchania. Cisza naprawy, która nigdy nie nadeszła. Reparacja to nie tylko powiedzenie przepraszam, to pokazanie, że rozumiesz wyrządzoną krzywdę. Jednak gdy ego jest większe od skruchy, naprawa nigdy nie następuje. W miejsce przebaczenia pojawia się oddalenie. W miejsce uznania pojawia się duma. I tak czas mija, a rana zostaje tam, jak źle zakończona historia. Bez kropki końcowej, bez nowego początku, bez niczego. Tylko milczenie. Ten, który cię zranił, teraz próbując ukryć brak odwagi. To nie była słabość. To był nadmiar uczuć. Kto za bardzo się angażuje, ten więcej czuje. Kto oddaje się w całości, ten również łatwiej się łamie. Nie było słabością to, że to wszystko cię skrzywdziło. To była ludzkość. To była wrażliwość na obojętność. To była bolesna sytuacja kogoś, kto tylko chciał być naprawdę zrozumiany. I chociaż to wywołało złość, smutek, zamieszanie, to było rzeczywiste. Rzeczywiste jak wszystko, co zostało zignorowane. Jak wszystko, co zostało stłumione. Jak wszystko, co powinno było zostać powiedziane, ale nie zostało.
Są jeszcze rzeczy, które muszą zostać powiedziane, nawet jeśli nikt nie prosi o wyjaśnienia, nawet jeśli już poszli dalej, nawet jeśli już nauczyłeś się milczeć. Są prawdy, których nie można już dłużej tłumić. Trzeba powiedzieć, nawet jeśli tylko dla siebie, że to nie było sprawiedliwe, że to było nieludzkie, że nie było wystarczającego powodu dla takiej chłodności, że historia nie została opowiedziana w całości i że tak, zasługiwałeś na znacznie więcej niż milczenie, które otrzymałeś. Te słowa nie naprawią przeszłości, ale uhonorują ból, który został odczuty, a to już zmienia wszystko. Kiedy następuje ponowne spotkanie, nawet jeśli tylko wewnętrzne, może pewnego dnia druga strona wróci, może z żalem, może z nieśmiałą przeprosiną, może z próbą wznowienia kontaktu, jakby nic się nie wydarzyło, ale nawet jeśli nie wróci, nawet jeśli nigdy więcej nie powie słowa, najważniejsze ponowne spotkanie już się odbyło, ponowne spotkanie z własną godnością. Bo teraz wiesz, to nie był twój błąd. Odrzucenie nie było odzwierciedleniem twojej esencji, było odzwierciedleniem cudzej niezdolności do dostrzegania cię w całości. I to uwalnia. Ból, który stał się cichą siłą. Każdy ból zostawia znak, ale niektóre przekształcają się w siłę. Nie tą głośną siłą od tych, którzy muszą coś udowodnić, ale cichą siłą tych, którzy przeszli przez wszystko, a mimo to pozostali na nogach. To ta siła towarzyszy ci teraz. Nie po to, by cię stwardnić, ale jednak, aby chronić mądrzej, aby rozpoznać z daleka osąd ukryty pod płaszczykiem troski, zimność skryta za radami, obojętność, która czai się za racjonalnością i przede wszystkim, aby nie pozwolić, by to się powtórzyło. Prawda nie znika, czeka na odpowiedni moment. Wszystko, co zostało uciszone, wciąż istnieje, nie zostało zapomniane, nie zostało wymazane. Jest tam, czeka na moment, w którym można ją wypowiedzieć bez strachu, bez obawy przed nowymi potępieniami, bez wstydu, który został narzucony. Bo prawda nie znika. Ona tylko czeka na czas, gdy ktoś w końcu będzie gotów ją usłyszeć. A ten czas może być bliżej niż się wydaje. Zakończenie końcowe. Są rzeczy, które nigdy nie zostały powiedziane, ale które wciąż żyją, pulsują, czekają. I póki nie będą dostrzegane, będą się powtarzać w tobie. Ten film nie jest tylko o żalu. Jest o emocjonalnej sprawiedliwości, o prawie do bycia wysłuchanym, o, o godności poszanowania swojej prawdy. Jeśli czujesz, że ta treść dotyka części ciebie, które były dotąd w milczeniu, napisz poniżej.
Powiedz, co tkwiło w tobie. To miejsce jest po to. A jeśli znasz kogoś, kto musi usłyszeć to wszystko, wyślij im to. Bez wyjaśnień, po prostu wyślij, bo prawda, gdy przychodzi, ma moc transformowania wszystkiego. Może nie miałeś aż szansy się obronić. Może nigdy nie usłyszano twojej wersji. I to zostawiło cię uwięzionego on w miejscu, gdzie milczenie stało się oskarżeniem, a wątpliwość winą. Ale teraz coś się zmienia. Bo uznając, że osąd był niesprawiedliwy, przestajesz dźwigać ciężar, który nigdy nie był twój. Prawda nie musi być krzyczana. Ona tylko potrzebuje być przyjęta przez ciebie. I to już jest potężne spotkanie z twoją godnością. To, co zostało zrobione w pośpiechu, nie musi definiować, kim jesteś. To, co zostało powiedziane bez wysłuchania, nie może uciszyć twojej prawdy. Jeśli ten film poruszył cię, jeśli dotknął czegoś, co wciąż pulsuje w milczeniu, zostaw tutaj w komentarzach to, co nigdy nie mogło być powiedziane. Bez strachu, bez filtrów i podziel się tym. Z tymi, którzy muszą zrozumieć, że każdy ma więcej niż jedną wersję. Z tymi, którzy zostali osądzeni, nie zostając wysłuchanymi, lub nawet z tymi, którzy osądzali i być może są gotowi, żeby teraz wysłuchać. A i jeśli chcesz nadal otrzymywać treści takie jak ta, zapisz się na kanał, włącz powiadomienia i zostaw swoje lajki. To pomoże tej wiadomości dotrzeć do większej liczby osób, które tak jak ty chciały tylko być zrozumiane. Prawda wyzwala, nawet gdy przychodzi późno, nawet kiedy przychodzi bez wymówek. Ona przychodzi, a kiedy przychodzi, ustawia wszystko w porządku.